Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Ślub syna Zenka Martyniuka. Syn króla disco polo, Daniel Martyniuk W S T P I B w związek map kreska ecki z Ewelin Golczyńska. Sakramentalne takem boda para powiedziała sobie w kociele Świętego Krzyża kreska a w Grabówce pod Białymstokiem. Teraz nowo kreska etców oraz tłumnie zgromadzonych gości czeka huczne wesele, na które Zenek Martyniuk wyda pono milion złotych. O Danielu Martyniuku w ostatnim czasie by bogie bono w mediach. Zaczęło się od doniesia to o zatrzymaniu go przez policję, za awanturowanie się w domu swojej dziewczyny w Russocicach. Plotki te, syn gwiazdora zdementował, wydajce oświadczenie na swoim Facebooku. Później media obiegła informacja, kreska E pierwszego lipca dwudziestoośmioletni Daniel Martyniuk oświadczył się swojej o dziesięć lat młodszej dziewczynie. Podobno na, lub ojciec pana Młodego miał nie S K P grosza. W mediach informowano, kreska E wesele będzie kosztowało i milion złotych. Daniel Martyniuk i Ewelina Golczyńska S U kreska map kreska etstwem. Ślub odbył się szóstego października o godzinie tysiąc sześćset w kociele Zwitego Krzyż kreska A w Grabówce pod Białymstokiem. Młodej parze towarzyszy bo ponad dwieście pięćdziesiąt zaproszonych gości. Oprócz rodziny i przyjaciół pojawi się między innymi inny znany gwiazdor muzyki disco polo, lider zespołu Weekend, Radek Liszewski. Para młoda wygląda zjawiskowo. Ewelina miała na sobie debiut sukni w kolorze ecru, o klasycznym kroju, w kształcie litery A. Suknia odzbaniała jej ramiona i eksponowała obfity dekolt. Caboci dopewniał debugi, biały welon, delikatnie wkomponowany w jej debugie, rozpuszczone włosy. Kreacja powstała w pracowni krawieckiej Elwiry Chorosz w Białymstoku. Daniel postawił na klasyczny garnitur, do którego dopasował much i przypink kwiatów, pasujące do bukietu panny Młodej. Huczne wesele odbędzie się w restauracji Lipowy Most. Zabawa ma potrwa dwa dni, tak jak przejto wyprawia huczne weseliska na Podlasiu.